Jan Krzysztof Duda tydzień w tydzień dostarcza nam masy wrażeń. No i tutaj muszę powiedzieć, że jedna z ciekawszych partii, bo przeciwnik przywalił genialną ofiarę hetmana, a Jan Krzysztof Duda ją odbił. No naprawdę szalona partia. Zaczęło się w ogóle niewinnie, chociaż widać, że pan Erigaisi dosyć kreatywnie rozpoczął, jeżeli chodzi o debiut, <laughs> ponieważ gońce wyprowadzone na długie przekątne, a zobaczcie, że centralne piony no całkowicie nieruszone. I teraz w partii skoczek C3, skoczek został zaktywizowany aż na B4. No i teraz pojawia się pytanie, jaka właściwie jest przyszłość tego skoczka? No bo jeżeli tutaj czarny finalnie odchodzi na C6, no to oczywistym jest, że to idiotyczny pomysł w ogóle był, nie? No bo gdzież z tym skoczkiem taki kołowrotek robić, żeby finalnie ustawić go na C6? Natomiast okazuje się, że tutaj była ukryta bardzo chytra sztuczka, ponieważ pan Erigaisi po prostu gra skoczek E4. I tutaj ten skoczek na B4 jest nietykalny ze względu na to, że wieża jest niebroniona. Także musicie przyznać, że dosyć kreatywne podejście. I tym sposobem czarny popsuł strukturę pionową Polaka, choć tutaj odszedł nie tam, gdzie trzeba. Okazuje się, no to brzmi idiotycznie, ale faktycznie skoczek na A6 stoi lepiej w tej pozycji, ponieważ mógłby wspierać posunięcie C5. A tutaj w partii poszło skoczek C6, co dopuszcza do takiego bardzo nieprzyjemnego związania, choć Duda z tego nie skorzystał, Duda wykorzystał okazję, żeby zająć całkowicie centrum. W partii D6, wieża B1, E5, czyli czarny olał to centrum w początkowej fazie partii, no ale później oczywiście zdecydował się ukąsić. I teraz Duda wtrącił dosyć wredny goniec G5, przeciwnik odszedł i hetman D1. Po co ten hetman idzie na D1? Otóż przede wszystkim była tutaj groźba skoczek bije D4. Ponieważ po wybiciu na E8, bicie na F3 z szachem i to byłaby po prostu przewaga materialna plus ta struktura pionowa naprawdę fatalna. Więc tutaj po pierwsze przed tą sztuczką się obronił, no a po drugie zabezpieczył piona z D4. I teraz w partii wybicie, odbicie, no i pion z E4 został skubnięty. No i można sobie pomyśleć, kurde, głupi, nie? Ten arcymistrz z Indii, no co on tutaj, kurde, odwala, kaszanę jakąś? Przecież no oczywistym jest, że ten goniec zerka na hetmana, prawda? No więc no myślę, że w takiej sytuacji każdy szachista no myśli dosłownie o tym samym.
To znaczy, gdzie tutaj odejść tym skoczkiem, bo każde odejście skoczkiem będzie skutkowało atakiem na hetmana, więc wiadomo, że będzie to realny problem. No i teraz co tutaj Duda zrobił? Skoczek E5. I wydawało się, że no faktycznie biały tutaj po prostu wygrywa, nie? No bo hetman odchodzi, bicie na C6 i właściwie po zawodach. Natomiast pan Arjun przywalił tutaj bicie na G2. No i trzeba powiedzieć, że ta genialna ofiara hetmana jest naprawdę elegancka. O co chodzi po król bije G2? Okazuje się, że planem czarnego wcale nie jest zbicie na E5, planem jest zbicie na D4 z szachem i dopiero później zbicie na E5. No i musicie przyznać, że w takiej sytuacji ten skoczek na D4 jest naprawdę potężną figurą. No i teraz podliczmy sobie materiał po tym zamieszaniu. A więc tak, czarny ma gońca, skoczka i dwa piony za hetmana. Więc z materialistycznego punktu widzenia to jest w sumie 8 punktów, a hetman jest wart 9 punktów, więc w sumie czarny jest w plecy tylko jeden symbolicznie punkcik materialny, więc właściwie niewielka różnica, prawda? A jeżeli chodzi o kontrolę w pozycji, no to ten skoczek we współpracy z gońcem kontrolę zapewnia naprawdę świetną. No i tutaj jeszcze warto dorzucić do tego fakt, że Duda zaledwie 35 sekund na zegarze, więc widać, że sytuacja no nie jest zbyt komfortowa, że zmierza to po prostu w złym kierunku. Mało tego, czarny dalej ma tutaj inicjatywę. No więc biały się grzecznie broni. W partii wieża E6, no to wiadomo, robi miejscówkę dla drugiej wieży. No i teraz hetman D3, czyli Duda zachowuje tutaj zimną krew, po prostu trzyma tę pozycję. Wieża E8, wieża F1. I to jest dosyć trudne, o dziwo, ponieważ szachiści, szczególnie szachiści, którzy coś tam trochę ogarniają te szachy, no to lubią kreować grę, czyli lubią gdzieś tam, wiecie, atakować, coś zamieszać, coś utrudnić przeciwnikowi życie. No chcą zrobić coś. I w wielu pozycjach, gdzie dana strona jest niżej ustawiona, jest pasywniejsza, no to po prostu nie ma argumentów, żeby w jakiś sposób ukąsić, tak?
I w takich sytuacjach szachiści, którzy się wyrywają, no to po prostu przyspieszają swój koniec tak de facto. Więc to jest też bardzo cenną umiejętnością, żeby właśnie utrzymać ten spokój. Okej, stoję gorzej, no to trzymam tutaj gardę, będę po prostu grzecznie się bronił, no i niech oponent pokaże, w czym problem. No i tutaj w partii wieża E8. Wieża E2. Oczywistym planem jest goniec bije F3 szach, no bo tutaj wieża z F2 jest związana. Więc Duda wybił, no i sobie po prostu odszedł. No i teraz właściwie czarny powinien zagrać taki ruch, żeby w razie potrzeby móc się po prostu schować tym królem na H7. I to jest dosyć zdrowe podejście. Tak, wiecie, przezorny, ubezpieczony, czarny nie musi się tutaj wyrywać w żaden sposób, nie musi nic udowadniać, także na spokojnie może sobie przygotować atak. Natomiast w partii poszło goniec A4. No i tutaj od razu pojawia się pytanie, no, cholerę ten goniec się pcha na A4, nie? Co tutaj zawodnik tym gońcem chce osiągnąć? I wydaje mi się, że tak po prostu chciał tutaj zapolować na hetmana. Bo faktycznie ten hetman ma mało miejsca, co ciekawe. Naprawdę tutaj figury czarnego dobrze tego hetmana ograniczają. A druga sprawa, że też ciekawym zamysłem jest po prostu zagranie C5, bo wtedy będzie tak zwany wieczny skoczek, tak? Ten skoczek na D4 będzie super aktywnie ustawiony i no, po prostu nie będzie jak go zganiać. W partii wieża F2. No i teraz, jeżeli nastąpiłoby goniec C2, no to po prostu można wypluć trochę materiału, ale zyskać na fajnych możliwościach, tak? Więc Duda na pewno na coś takiego się czai. No więc w partii szach, król ewakuacja i teraz zostało zagrane posunięcie H6. Ale teraz posunięcie H6 jest po prostu głupie, choć Duda tego nie zobaczył. Należało tutaj zbić na H6, no bo ten skoczek traci podporę. Więc tak prymitywna sztuczka. No ale Duda miał 9 sekund na zegarze, więc zarządził ewakuację tego gońca z automatu. No i te figury białego faktycznie się tutaj pałętają, ale kluczowym problemem jest właśnie ruch wieża D1. Ponieważ to sprawia, że biały bez żadnych negatywnych konsekwencji jest w stanie wymienić te wieże, tak po prostu. No i teraz, cóż, no, w partii skoczek D4 wymiana faktycznie nastąpiła i bez tych wież czarny stracił dużą część swojej kontroli w tej pozycji. Czarnemu prawdopodobnie się wydawało, że to będzie ok, No bo skubnie sobie tego pionka na F3, no i w sumie jest fajnie. No ale nie do końca, no bo w partii goniec E3 i po biciu na F3 poszło król F2. No i okazuje się, że są problemy. I mając 12 sekund na zegarze, no to już pan Erigaisi <laughs> nie ma takiej możliwości chojrakowania, bo tutaj trzeba było znaleźć dosyć trudny, defensywny ruch skoczek C6. Chodzi o to, że bicie jest niemożliwe ze względu na skoczek E5. A w partii poszło goniec E2 i tutaj po prostu sobie odszedł. I teraz wisi tutaj, wisi tutaj, no i Erigaisi przewalił. A jeżeli podobają Ci się moje produkcje i chciałbyś się coś podszkolić szachowo, to zapraszam do mojego sklepu. Link znajdziesz w opisie do tego nagrania, w podwieszonym komentarzu też. Tak jak widzicie, no mam tutaj całe mnóstwo materiałów na różne tematy. Jeżeli jesteś początkującym szachistą, czyli powiedzmy masz w okolicach 1000 rankingu na chess.comie w szachach szybkich, to myślę, że fajnie będzie, jeżeli zaczniesz od sekcji algorytmy myślenia. Te algorytmy, jeżeli ich nie stosujesz, przydają się też na wyższym poziomie, ale dobrze od razu się odpowiednio wyszkolić, więc przede wszystkim liczenie wariantów bardzo przydatne, system pytań też świetnie działa, to są takie punkty wyjścia, ocena pozycji i planowanie jest świetne, ale tylko pod warunkiem, że chcesz grać szachy klasyczne na żywo, czyli takie partie, gdzie faktycznie coś długo można pomyśleć, pokombinować, ale liczenie wariantów, system pytań Ci się przyda, nawet jeżeli będziesz grał blice. Mam też bardzo dużo kursów debiutowych, no przede wszystkim mój ukochany, przyspieszony smok, no to zdecydowanie go polecam, ale też masz tutaj podział, że dla białego, jeżeli chcesz grać E4 w pierwszym ruchu, jeżeli chcesz grać D4 z perspektywy czarnego też fajne debiuty, więc oczywiście przyspieszony smok, ale też przeciwko D4 bardzo dobry kurs obrony słowiańskiej mam, którą stosuję od kilkunastu lat, ostatnio nawet już jako IM nagrywałem nową wersję tego kursu, fajne warianciki też wyanalizowałem. Przeciwko E4, też obronę francuską mam poza Sycylem. Jeżeli chcesz grać D4, zacznij sobie od gambitu hetmańskiego. Oczywiście nie baw się w jakieś Londony i inne głupoty, tylko C4 w drugim posunięciu. No i też później mam kolejne produkcje. No i tak samo E4. No jeszcze mam dużo fajnych kursów na radarze, tylko nie mam kiedy nagrywać, nawet materiały mam przygotowane, ale już teraz jest naprawdę dużo materiałów, z których można wybierać. Też jest opcja, żeby kupować sobie te kursy w pakietach, wtedy jest troszeczkę taniej. No i też pamiętajcie, że na wszystkie moje kursy jest 30-dniowa gwarancja, więc Jeżeli na przykład, nie wiem, zakupisz sobie przyspieszonego smoka, zaczniesz przerabiać, okaże się, że no nie, mam 400 elo i ten przyspieszony smok jest dla mnie zbyt ciężki, to luzik arbuzik, piszesz do mnie po prostu na maila. No i ja wtedy zwracam Ci kaskę. Jeżeli chodzi o to, jak te kursy są zbudowane, no to możesz sobie tutaj obejrzeć przykładowe nagrania, ale to są po prostu nagrania plus też materiały spisane w plikach PGN, więc no po prostu warianty szachowe spisane. No i jeżeli chodzi o sam proces, dodajesz do koszyka, można płacić PayPalem, Blikiem, przelewem, czym tam chcesz. Faktury oczywiście wystawiam, więc jeżeli prowadzisz jakąś firmę i chcesz się podszkolić szachowo, żeby, nie wiem, wygrać Mistrzostwa Polski Przedsiębiorców czy coś, to też na luzie po prostu napiszesz do mnie na maila i ja Ci tę fakturę wystawię. Także jeżeli macie jakieś pytania w temacie kursów, sklepu, co jak działa i tak dalej, piszcie śmiało na drogadomistrzostwa@gmail.com i wszelkie jakieś problemy postaram się rozwiązać.